Siemanko ludzie, z tej strony Potarek, a to jest kolejny odcinek, też pierwszy odcinek z Ridera. Hmm, pomyślałem, że czemu nie? Nagram sobie tą grę, bo naprawdę kiedyś mi się podobała bardzo, grałem w nią dużo i ten no. I to w sumie tyle. Chciałbym pokazać z wami, czemu nie ma dzisiaj odcinka z Dokkana. Ponieważ nagrałem go z... To był chyba, tak, to był odcinek z tym. Ja robiłem tego darmowego Goku, tak, S trzy i nagrałem ten odcinek i miałem wrzucać go na drugi dzień, ten, na drugi dzień w ten, na YouTube'a, nie? I no miałem go już wrzucać i no niestety, no nie, po prostu, no nie, no. Odcinek się skasował, także no. Mia miałem już gotową miniaturkę i wszystko, a tu nie. Odcinek się postanowił skasować, więc ja tam nie wiem, ale wiecie. A i chciałem wam powiedzieć, że w tym tygodniu, czyli um, od poniedziałku to będzie chyba dwudziesty drugi, czekajcie. Um, poniedziałek to będzie, czekajcie, bo ja muszę pomyśleć. Um, kiepski z matmy jestem, więc wiecie. Yy, poniedziałek to będzie... Um, oj. Jezu, jakaś reklama. Poniedziałek, kurde, no. Hmm. Co się stało? Czekajcie. dwudziesty drugi, tak, chyba tak. Od dwudziestego drugiego do yy, dwudziestego dziewiątego może nie być filmów. Ponieważ jadę na wakacje nad morze, więc wiecie, no. Może nie być filmów. Ale nie wiem, może nagram po prostu filmy i będę je wrzucał tam, ale nie wiem. Wylosujmy sobie autko jakieś. Nie. No Jezus. I w niedzielę prawdopodobnie się pojawi kolejny film z Dokkana, bo ten film z, z Riderem miał się i, i, i tak pojawić, ale w niedzielę. Więc wiecie.
I troszeczkę, no, to się po... Ja, ja to nagrałem w piątek i będzie w piątek, także no. No. Yy, ten film albo z Dokana, albo będzie w ten, w niedzielę albo w sobotę. Bo wiem, że powiedziałem, że będzie w niedzielę, ale właśnie nie jestem pewien. No. I jak będzie w sobotę, to znaczy, że w niedzielę nie będzie nic. Jezus Maria. A jak będzie w niedzielę, to znaczy, że... A jak nie będzie w sobotę, to znaczy, że nie będzie w niedzielę. Proste, proste. Prosta matematyka. I ten film mogę wam zas... za... albo nie będę wam spoilerował, z czego będzie. Co? Przecież walę w koło. No. Hmm. Dziękuję, dziękuję już wam za osiem subów. To jest mój trzeci odcinek, a już mam osiem subów. Jezus Maria. Bardzo wam dziękuję za to. Planuję nagrywać Ridera co tak, nie wiem, co niedzielę może. Albo tak, nie wiem, jak, jak nie będę miał co nagrać, wtedy może. No tak to, nie wiem. Tak to jakąś nową grę poszukam, jak będę na wakacjach. Sobie znajdę jakąś nową grę i będzie Dokkan jakaś nowa gra. Nie wiem, no zobaczę. Ja w sumie Rider jest fajny, podoba mi się. Gra jest fajniutka. Oj! Dobra, jest git. A, bakła. W sumie tylko tyle chciałem powiedzieć w tym odcinku. Okej, dostałem nagrodę. Nie chcę podwajać nagrody. Ale myślę, że jednak ten odcinek z Dokana, który będzie, to pojawi się prędzej w sobotę niż w ten, w niedzielę. Bo... Czy w sumie nie wiem, czy, czy będę miał jeszcze dzisiaj czas go nagrać. Nie wiem, zobaczymy. O, a może taka gra, co to jest? O, tak, golfik.
Dobra. W sumie tylko tyle chciałem powiedzieć. I y, prawdopodobnie w, w tym odcinku, który będzie w sobotę albo w niedzielę, będę chciał zrobić też tego mojego Goku na L R. S, S, S S cztery, więc wiecie. On jest z jedną kopią, więc bardzo dobrze nawet. I jeszcze, jeszcze coś tam będę chciał zrobić, nie wiem, zobaczę. Może zrobimy sobie jednego summona na Vegecie. Ale nie wiem. Jednak chciałbym mieć tego Vegetę. Bo mogę mi się, bo może mi się przydać do Pure Science albo coś takiego. I jeszcze mam jedną propozycję co do, co do tych filmów w, w ten tydzień, co będzie. Że na przykład yy, będą filmy, ale na przykład co trzy dni. Że, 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 że będą dwa filmy w tygodniu tylko. Wiecie, o co chodzi, mordy. Dwa filmy w tygodniu będą. W sensie to tylko przy, przez ten tydzień, bo ten. Ale nie wiem, zobaczę. W sumie to zagramy sobie jeszcze jedną i otworzymy sobie jakieś autko nowe. I mogę kończyć. Ale wciągająca gra, bo tak gadam sobie z wami i już minęło siedem minut i trzydzieści sekund, także wiecie. O Jezu, jakaś reklama znowu. Potem, o nie, dobra, to jeszcze jedna gra i sobie wylosujemy jakąś postać. Okej. Okej. Losujemy postać i możemy kończyć odcinek. Wygraj. Może epicka. Dobra, rzadka też może być. U, fit. Dobra, więc to by było na tyle. Ja byłem Potarek. To był pierwszy odcinek z y, Ridera. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Dawajcie łapeczki w górę. No i co? No i to tyle. Trzymajcie się i